Cześć, siemanko, z tej strony exzif, a w dzisiejszym odcinku nagram sobie przegląd sklepu i widzimy się przy nowym sklepie. Dobra, mamy już nowy sklep. Eee, możemy zobaczyć, że nadal jest Harley Quinn i trochę też walentynkowe skiny. Zacznijmy sobie od lewej strony, czyli od tych najnowszych. Eee, moim zdaniem ten skin jest bardzo opłacalny, maniaczka jest bardzo ładny i go polecam do kupienia. Ten skin moim zdaniem jest brzydki i nie jest moim zdaniem opłacalny do kupienia. Dobra, lecimy dalej. E, ten skin akurat jest dość ładny, więc polecam dokupić, do kupienia Anilica. No i tak. E, Castor moim zdaniem brzydkim skinem jest. Ma trzy style, ale moim zdaniem jest brzydkim, nieopłacalnym. Ten damski skin z pierwszego sezonu moim zdaniem jest ładnym skinem i bardzo opłacalnym. Te tańce yy, bym polecał. Polecam te tańce do kupienia. No i teraz już się wypowiadam o tym, o Harley Quinn i o tym też. Z kim to już nie trzeba. To pójdziemy od, do tych walentynkowych skinów. Sobie tak. Ten kilof moim zdaniem to spoko i bardzo opłacalny do kupienia. Eee, dość słodki ten skin, bombarnierka, i dla fanu można go kupić. Jest opłacalny. No i idziemy dalej tutaj. Miłosny cierń. Miłosny cierń moim zdaniem. No a jakby nie było tej maski, byłoby bardziej opłacalne. Ale też jest dość ładnym skinem, więc polecam do kupienia. I tak, teraz przejdziemy sobie do tańców. E, prawdziwe serce opłacalne. Całuszki, całuski też i prawdziwa miłość też jest opłacalna, czyli wszystkie tańce. Teraz, za, teraz idziemy do skina.
Ta kochanka. Moim zdaniem opłacalny skin za osiemset to jest bardzo mało. I moim zdaniem opłacalnym i X y, też ładnym skinem jest i opłacalnym do kupienia. Więc dzięki wszystkim za oglądanie. Ja już się z wami żegnam. Cześć!
Konnichiwa.